Co jest, Sunia? Chciałabyś jakieś nowe rodzeństwo? Co? Chciałabyś jakąś siostrzyczkę albo braciszka? Takiego pieska Spencerka? Albo nietoperka? O? W sumie to ty sama troszkę jak nietoperek jesteś. Cześć! Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Tak się bowiem składa, że niektóre magazyny nowe już wyszły. Od wczoraj macie Hidden Side w kioskach, niektóre dopiero wyjdą. Ten macie bodajże od razu od czwartku, a niektóre też będą, ale nie pytajcie mnie, jakoś księżniczki nie pamiętam, kiedy mają wyjść, ale też jakoś na dniach, a może już nawet wyszły. W każdej z tych gazetek dostaniemy oczywiście odpowiednią zabawkę do każdej gazetki, czyli jest to Bella z magiczną różą, Batman lub też Jack ze Spencerem. No i przyznać trzeba, że no cóż, tutaj mamy dzisiaj wyjątkowo figurki, ale ostatnio nas magazyny do takich motywów przyzwyczaiły, że dostajemy tutaj tylko u nich figurki. Zacznijmy więc sobie omawiać, a może tak jak mi się ułożyły. Lego Księżniczka jest magazynem, który ukazuje się raz na 2 miesiące. W sumie dzisiaj wszystkie magazyny są dwumiesięczniki, natomiast jeden z nich jest tańszy, jest to Hidden Side. Księżniczka kosztuje 14,99, natomiast bazuje na licencji, więc tutaj nie ma się co tak dziwić. Dostajemy, tak jak mówiłem, figurkę, tutaj raz na przemian dostajemy figurkę, a raz jakąś konstrukcję. I powiem wam szczerze, że konstrukcja zapowiada się fajnie, chociaż początkowo miałem do niej mieszane uczucia, ale to w przyszłym miesiącu będzie. Zapowiedź Lego Friends, która już u mnie była. Oczywiście tęczowo, tu musi być kolorowo w tym magazynie, wszak on kierowany jest dla dziewczynek, chociaż jeżeli jesteście chłopcami, nie powinniście absolutnie gardzić różowymi klockami, do czego przekonuję was czasem ja, czasem Maciek i klocki, a czasem również i inni Lego-tuberzy, prawda? Bardzo dużo fajnych klocków mamy w tych seriach, także nie warto się tutaj takich zestawów wstydzić i ich unikać. Ten magazyn różni się trochę od innych, gdyż od zawsze ma ciut inną, powiedziałbym, kreskę, ciut to inaczej wygląda. O, tutaj mamy Mulan, aczkolwiek mamy miks wszystkich księżniczek. Także tutaj taką historię znajdziemy w tym komiksie. Mamy kolorowanki, więcej jeszcze zadań, plakat na środeczku z takimi księżniczkami znajdziemy. Kot był w poprzednim numerze, więc nie wiem, co on tutaj nam jeszcze robi. Karty do gry się znajdą, więc również zagrać coś można. No cóż, na moim kanale gamingowym może tego poruszać nie będę, ale kto wie, kto wie. Zapowiedź jeszcze innych magazynów, troszkę więcej o księżniczkach. Nas jednak chyba najbardziej tutaj będzie interesowało, dobra, mam opowiadanko, mamy instrukcję złożenia, nas najbardziej powinno interesować jeszcze, czy mamy tutaj konkurs, czy mamy tutaj co wygrać i czy mamy co wygrać. Moi drodzy, mamy do wygrania te fajne książki, które mnie kuszą od jakiegoś czasu. No kto wie, może bym to narysował. W przyszłym numerze natomiast, który dostaniemy 10 września, znajdziemy takie oto zabawki. I chociaż początkowo stwierdziłem, że słabiutko, bo no bardzo mała jest ta konstrukcja za 15 zł i faktycznie może jest tutaj imbryczek ciekawy, pani imbryczek i bryczek, okej, rzadki element, ale później gdyś tak przyjrzałem, mówię, kurczę, z drugiej strony mamy tutaj te elementy, które są ruchome, Powiem szczerze, będzie ciutkę, ciutkę, ciutkę drogo, ale myślę, że jednak będzie warto. Jeżeli chodzi o drugi numer, drugi magazyn właściwie, czyli LEGO Batman, on również kosztuje 15 zł, ponieważ również jest na licencji LEGO DC. Wkrótce, no właśnie, moi drodzy, ciekawi mnie, ponieważ pojawiają się jakieś plotki o LEGO Marvel gazetce. Co myślicie? Czy to są fejki, czy to jest prawda? Ja nie do końca jestem przekonany, by temu wierzyć, ale myślę, że jest to faktycznie możliwe. Wróćmy jednak do Batmana, który jest naszym dzisiejszym tematem. Przyznam się szczerze, gdy zobaczyłem ten numer, stwierdziłem, mech. No Batman był jeden czy dwa dodatkowo. Nie wiem, już czy takiej figurki nie mam. Czekajcie, czas na szybką, szybką analizę. No. Także moi drodzy, no cóż, powtóreczka, kilka fajnych gadżetów oczywiście jest, natomiast myślę, że magazyn głównie będzie tutaj fajny dla osób, które Batmana jeszcze w swojej kolekcji figurek nie mają. Za kilka dni również pojawi nam się LEGO Ninjago Legacy, kolejny numer. Skoro numer jest tutaj o Batmanie, no to nikt inny nie może być tutaj, prawda, jakby bohaterem komiksu niż Batman. Przyznam się szczerze, że spójrzcie, tu ten Batman, którego dostajemy, posiada takie oto 4 gadżety, a tutaj już się prezentuje, uważam, znacznie fajniej z tymi piłami i z tymi gadżetami i wolałbym, by w takiej wersji właśnie był nam dany ten Batman. Nic nie stoi na przeszkodzie, byśmy sobie sami to oczywiście zmienili, ale cóż, tak patrzę na ten komiks i przypominam się, no właśnie, bo przed chwilą mówiłem o gamingu, przypominam się, jak grałem w DC. Kurczę, muszę zainstalować jeszcze raz tę grę i jeszcze raz ją chyba ograć, bo była naprawdę spoko. Mr. Freeze i Harley Quinn również, o dziwne, że ten typ z poprzedniego numeru wylądował na plakacie na środku Mroczny Rycerz, sam Batman. Dalej jeszcze zapowiedź City, który u mnie był, przedstawienie pięknego zestawu, zbliżenie na arty, piękny w ogóle zestaw naprawdę. Jak nie lubię DC, tak ten zestaw mocno bym rozważał, gdyby nie to, że idzie Razor Crest, prawda, statek z Mandalorianina na wrzesień i to na jego trzeba pieniążki teraz wszelkie zbierać. A tutaj widzimy, przez cały magazyn bohaterem jest właśnie ten jego Bat Suite, no kostium, generalnie kostium. No i mówię, szkoda, że nie dostaliśmy go w takiej wersji w gazetce. No ale cóż, przewija nam się tutaj cała plejada, jak widzimy bohaterów. Jest jeszcze labiryncik, konkurs was interesuje, no to spójrzcie, jakie są nagrody do wygrania. A w przyszłym numerze będzie absolutnie dobrze, bo dostajemy tu Jokera jeszcze z gadżecikiem i to w tak fajnej wersji, a wszystko będzie miało miejsce... Nie ma daty. Nie ma daty, moi drodzy, tutaj, więc nie wiemy, kiedy będzie miało miejsce. Nie wiemy, kiedy będzie miało miejsce, ale będzie miało miejsce i absolutnie dobrze. No i tak te magazyny mają. Jeden numer jest lepszy, drugi jest gorszy i taką sinusoidą zazwyczaj idą. I można powiedzieć, że również tutaj mamy do czynienia z gorszym numerem, a i owszem, można by, ponieważ po raz kolejny dostajemy Jacka i to w jakiejś specjalnej wersji. Teraz szybko zanalizuję, czy ja już tego Jacka nie
Lato z Zenkiem w MediaMarkt.
No i szybka analiza, moi drodzy, odbyta. Więc cóż, przyznamy się szczerze, gdyby tu był sam ten Jack, absolutnie byłoby kiepsko. Natomiast dla mnie sytuację świetnie ratuje, że dostajemy tutaj odlotowego psiaka. Zaraz sobie przejdziemy do omówienia zestawu. Moi drodzy, bowiem pamiętajcie, że magazyn Hidden Side jest, zresztą Batman również, jak i wszystkie te magazyny bazujące na licencjach, jest tym, że wiecie, jak nie kupujecie zestawów, to w świetny sposób i tani możecie zdobyć naprawdę wszystkie figurki z tego uniwersum. Ja zestawów z Hidden Side'u mam dwa, więc nie za dużo, więc dla mnie to jest super sprawa. Mniej super jest ten komiks, znaczy w sensie on jest super, ale kurczę, gdy tak popatrzymy, okazuje się, że tutaj nas jakieś duchy osy atakują. No jak w ogóle ducha osy odgonić? No to moi drodzy, to nie jest za fajne. Duchy węży to już w ogóle jeszcze gorsze. Labirynty to akurat trochę lepiej. O, duszek słonia to spoko. Znowu gra, znowu gra, znów te gry nam się dzisiaj nawijają jak się da. Przedstawienie Lady E, jeżeli chodzi o jej charakterystykę, dostajemy bardzo fajny plakat, który jest tutaj, jak widzicie, dwustronny, właściwie można go na dwie strony nakleić. Chyba go zaraz nakleję na swoje tło. Prezentacja Lego City znów. Tutaj prezentujemy ten zestaw. Kurczę, go cały czas mam na liście do kupienia i go kiedyś kupię na pewno, bo jest zbyt fajny. No, duch tygrysa również nie chciałbym musieć czegoś takiego odganiać, moi drodzy, ale to nie jest najgorsze, to nie jest najgorsze. Wiecie, co tu widziałem? Duch komara. Aj, aż mnie zaswędziały wszystkie, kurde, tu ugryzienia, które mam od kilku dni. Zaswędziało mnie tu, no bo jakby normalnego komara nie możemy odgonić, to dopiero duch komara. Ajajaj, moi drodzy, boli na samą myśl, boli na samą myśl, sami przyznacie. No i cóż, takie nagrody do wygrania. No i w przyszłym numerze absolutnie będzie dobrze, ponieważ dostajemy górnika z dwoma główkami. Także jeżeli ktoś nawet nie jest zadowolony z dzisiejszego dodatku, przyszły numer jest znowu tą falą w górę. No ale cóż, przyszliście tu głównie dla tych oto folijek, więc może omówmy sobie te oto folijki. A te oto folijki, jak już wiecie, jaką zawartość mają, no to nie będą dla was tak wielką niespodzianką, jakbyście nie wiedzieli, jakie mają zestawy. Ale pytanie, czy kiedykolwiek nie wiecie, jakie będą, no chyba jeżeli nie czekacie na daną gazetkę i faktycznie was zaskakuje. Dobra, moi drodzy, o, no tu trzeba było instrukcję, kurde, sobie zostawić, ale ja jestem już tutaj, prawda, wyjadaczem niejednego. Jest, już się bałem, że nie mam miski. W ogóle bardzo fajna, bo jest w kolorze ciemno-czerwonym. Tego się nie spodziewałem, bo nawet po tym myślałem, że ona będzie po prostu brązowa. A tu jest w kolorze ciemno-czerwonym. Coś ciekawe, chociaż swoją drogą nie wiem, czy to nie jest błąd. Wątpię, bo aż taki błąd tutaj popełniono. Jeżeli więc jesteście fanami nie tylko figurek, spójrzcie, dostajecie tutaj taką oto różę, bardzo ładnie opakowaną, bardzo dobrze po prostu wyglądającą nawet jako uzupełnienie czegoś, jakiegoś, wiecie, budynku, czegokolwiek. Tak jak i w numerze pierwszym, tutaj podstawą jest ta spódniczka, sukienka, kurczę, umiem, ale teraz mam tremę przed wami.
Całkiem ładnie tutaj jeszcze złotymi elementami ozdobiona u góry, to się oczywiście w tułowiu nie kręci, a i z tyłu niestety nadruczków brak. Buźka taka bym powiedział klasyczna, tu bez żadnych udziwnień czy detali, właściwie mogła pasować pod większość księżniczek, chociaż oczywiście jest i w ogóle tego nie widać, ale mi aparat namierza tą twarz, bo ma opcję wykrywania twarzy, więc bardzo legitna twarz. A włoski już jak najbardziej warte pochylenia się, spójrzcie, tym bardziej, że da się je na zwykłych legosków przykleić, więc jak najbardziej, no włoski, włoski, włoski już są naprawdę wow. Dobra, lecimy dalej może w takim razie z Batmanem. Nasz Batman, jeżeli się przyjrzymy, bo ja zaraz będę zakładał to na plecy, więc teraz jeszcze chcę wam pokazać Batmana. Klata jego jest taka, no normalna z tym 15-pakiem. Plecy są takie, pełno tutaj ma na tym pasie, widzimy skryteczek, bo to są chyba skryteczki, prawda? Batman posiada również dwie minki, co widać, ale dziwi mnie to, czemu? Aha, bo teraz tak zaczęto robić oczy, czyli już nie przepaska na czole. Przyznam się szczerze, że jestem średnio z tego rozwiązania zadowolony, bo przedtem można było przyjąć, że to jest opaska na czole, a teraz takie dwie plamy, okej, widać bardziej to są oczy, jeden smutny, a drugi wesoły taki Batmanek, ale przyznam szczerze, że stary mi się chyba rozwiązanie bardziej podobało niż to zdecydowanie. Wygląda tak, jeżeli chodzi o jeszcze ten etap, a teraz robimy mu etap drugi, czyli... No i moi drodzy, całość prezentuje się tak i można by rzec, że to jest taki Batman <laughs> złota rączka, ponieważ posiada tutaj piłę, posiada, żeby coś przykroić, jakieś drzewko, krzaczek przyciąć jakiejś babci, prawda? Tutaj mamy klucz, jakby się tam jakiemuś nastolatkowi rower zepsuł, batarang, no to już raczej akurat na złoczyńców, no i plus jeszcze taki hak. Hak wygląda najbardziej spoko, bo sobie można wyobrazić, że on stąd wyszczeliwuje, natomiast generalnie, no tak se, tak trochę bym powiedział komediowy, parodiowy jest ten Batman przez taką złotorączkowość. Jeżeli jednak nie posiadacie Batmana, jak najbardziej opcja warta zakupu. No plus te gadżety jednak są ciekawe, bo ten hak jest ok z tym bocznym tym, batarangów nigdy za dużo, jest ok, ale zdecydowanie wolałbym coś normalniejszego, no ale dostaniemy coś normalniejszego zdecydowanie w przyszłym numerze, także na niego warto czekać. W trzeciej i ostatniej saszetce dostajemy, no jak widzicie, niezbyt dużo mogłoby się wydawać, a nawet nie wydawać, bo cóż, no to wszystko widać na pierwszy rzut oka. Mamy tutaj Jacka, po polsku Jacka, jedną maminkę taką, widzicie, no złą, no coś go zezłościło, no ale duch komar to mnie nie dziwi, że jest zły. Drugą już taką zadowoloną, zdecydowanie, to już jest oczkiem podkreślonym, no jest spoko, ma ze sobą telefon, ale nie jest to taki telefon, jak zazwyczaj dostajemy od Lego, czyli taki zwykły telefon, a taki telefon, który chyba też już miałem w którymś z tych zestawów Hidden Side'owych, czyli telefon po prostu wielki smartfon z duszkiem. Czapa z akurat fajną fryzurą i akurat fajnie tu wystającymi elementami włosów.
Tutaj z tyłu nadruk, no jest Jack ok, ale mówię, ja już go mam, więc on mnie średnio interesował. Zdecydowanie dla mnie tutaj creme de la klocem jest ten Spencer, jest ten duszko piesek, który prezentuje się naprawdę ciekawie, chociaż tu tak z przodu troszkę mniej, ale piękny psiak. No jak wiecie, ja mam psiaka, ja uwielbiam psiaki, fajne jest to, że on tak z białego przychodzi w przezroczysty kolor, no jest ok i to był element, którego brakowało mi do kompletu, gdyż mam już większość bohaterów, głównie z gazetek, a psiaka mi non stop brakowało, więc to świetnie uzupełni moją kolekcję. Podsumowywując, chociaż w tym miesiącu nie mamy jakiegoś takiego szału, jeżeli chodzi o te trzy magazyny, to uważam, że jednak każdy coś w sobie ma, no powiedzmy tak, Batman chyba jest najmniej opłacalny, ma te gadżety, ale wiecie, no jeżeli macie już Batmana, to chyba tak średnio. Jack jest zawsze spoko, bo nawet jeżeli samego Jacka tak średnio, to wiecie, ta postać jest na tyle uniwersalna, że spokojnie może robić za innego tubylca w naszym mieście, czy kogokolwiek innego, włoski, wszystko tutaj jest świetne, no a piesek dopełnia tutaj do szczęścia wszystkiego. Bella z różą też spoko, aczkolwiek wiadomo, że bardziej dla dziewczynek. Ja wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek. Pamiętajcie, niektóre magazyny są, niektóre będą w kioskach, a dzisiaj was proszę, byście zostawili znów subskrypcję wraz z dzwonem i wpadali na inne moje recenzje. Bye!